Ale się dałem wypchać. Sucho. No to dzień dobry, moi drodzy, witam was w Kairze. Jest godzina szósta czterdzieści. Właśnie przyjechałem nocnym pociągiem z Assuanu e, po dwanaście godzin jazdy i mam hotel w bardzo fajnym miejscu. Zaraz zobaczycie. Moi drodzy, przejść tutaj przez ulicę to jest rzecz bardzo ekstremalna. Oczekiwania versus rzeczywistość. Oto slumsy Gizy na obrzeżach Kairu, gdzie znajdują się oczywiście słynne piramidy z Gizy. O. Obecnie są praktycznie wchłonięte przez miasto i no tak to wygląda w rzeczywistości. Oczywiście, jeżeli z dobrego miejsca się zrobi zdjęcie, to będzie to wyglądało, jakby one znajdowały się na środku pustyni. Ale tak nie jest.
Dzisiaj przyjechałem do Sakkary e, zobaczyć najstarszą piramidę e, w Egipcie, piramidę schodkową e, Dżesera. Jak widzicie, Sakkara, pomimo że leży na obrzeżach Kairu, wygląda jak typowa niewielka wioska. Jest mega brudno, śmierdzi jakoś bardzo nie śmierdzi, ale jest niewyobrażalnie brudno. Ala, la, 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 la. Egipt zdecydowanie jest najbrudniejszym krajem, w jakiej do tej pory byłem. I nawet sobie nie jestem w stanie wyobrazić, jak w takim razie brudno musi być w Indiach. Moi drodzy, szok. <laughs> Ale mimo wszystko i tak warto tutaj bardzo, bardzo przyjechać ze względu na zabytki, historię i wspaniałą pustynię, którą zobaczycie już niedługo. <laughs> No i nie jedzie żaden bus, a nie chce mi się paru kilometrów iść. Dobra, jakiś jedzie. Zobaczymy, może go akurat yy, zatrzymam. Nie, to nie był kursowy. W takim razie jakiegoś stopa może. Jak będzie coś jechało, bo na razie same tuktuki napierdzielają. Tak więc jeszcze chciałem zobaczyć jedną piramidę, ale stąd jest jeszcze kolejne jedenaście kilometrów i chyba ją sobie odpuszczę. Z tego względu, że nie chce mi się tutaj w tym młynie próbować tam dostać, a to leży poza miastem całkowicie jakimkolwiek.
Tutaj mamy wizualizację, dzięki której możemy zobaczyć, jak to kiedyś wszystko wyglądało, a za chwilę przejdziemy do tego, co pozostało w rzeczywistości. Za mną znajduje się słynna schodkowa piramida Dżosera. Wybudowana została ona w roku mniej więcej dwa tysiące sześćset pięćdziesiątym przed naszą erą, czyli piramida ma ta cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt lat. Piramida ta została zaprojektowana oraz wybudowana przez słynnego architekta Imhotepa. Później zaczęto go czcić jako jedno z bóstw. Cały ten kompleks z piramidą schodkową w jego centrum został wybudowany tak, aby całość imitowała stolicę państwa egipskiego. Cały kompleks był otoczony potężnym ceglanym murem o wysokości dziesięciu metrów. W centralnej części znajdowała się piramida, która początkowo nie była widoczna zza murów, ponieważ wynosiła jej wysokość zaledwie osiem metrów wysokości. Później jednak zaczęto ją rozbudowywać nie tylko wzwyż, ale również w szerokość. I dzisiaj piramida ta liczy sobie sześćdziesiąt dwa metry wysokości. Wszystkie, komo-, cała komora grobowa oraz różne magazyny znajdują się w bocznych dobudowaniach tej piramidy oraz pod piramidą w podziemiach. Na całość kompleksu składały się też liczne dziedzińce, świątynie oraz aleje. Było również tutaj miejsce, gdzie faraon mógł obchodzić kolejne rocznice swojego panowania. A tak w ogóle, zobaczcie, jaki ja mam strój na Egipcjanina i powiem wam, dlaczego tak się ubrałem. Ubrałem się tak, ponieważ raz, że to jest naprawdę wygodne, przewiewne, to dwa, że dzięki temu strojowi jestem trzykrotnie rzadziej zaczepiany na ulicy przez ludzi. No bo tak, z boku, od tyłu, no nie widać, że przyjezdny. Jedynie jak się w twarz spojrzy, no to wiedzą, że jednak nie jestem <laughs> jednym z nich. Ale, ale mimo wszystko jakoś mniej natrętki się stają, bardziej uśmiechnięci i mówią hej, hej, Egipcjanin. Więc działa taki strój, polecam sobie zakupić.
Latem można sobie biały kupić, żeby jeszcze chłodniej było. Mam na głowie biały turban i naprawdę ten, ten turban, mimo że jest naprawdę dość intensywne słońce, nie dość, jest intensywne słońce, to ten turban jest chłodny, naprawdę chłodny. Więc naprawdę biały turbanik świetnie chroni głowę. A dżelabija, dżelabija jest fajna. <laughs> Właśnie się dowiedziałem tutaj od ziomków, e, ile przepłaciłem za tą gelabiję i zebrało się ich pięciu i się ze mnie śmiali mega, że się dałem wyjechać w dupę na sucho. Zapłaciłem za tą gelabiję tysiąc funtów egipskich, czyli dwieście trzydzieści złotych. E, a powiedział mi właśnie, że tu, że powinienem za nią zapłacić sto pięćdziesiąt funtów egipskich, czyli trzydzieści pięć złotych. Normalnie pół. Ale się dałem wypchać w sucho. Aj. Ja pierdzielę. Smutno aż mi się zrobiło. Bo tutaj w Egipcie będąc dziesięć dni już wydałem zbędnie, takie totalnie, gdzie mnie wzięli ostro, to trzysta pięćdziesiąt złotych, które mogłem mieć w kieszeni. Kur. Moi drodzy, podziemne przejście do jakiejś świątyni. Hey. Very nice. Okay. I will have a look. Hmm? Okej, a więc tutaj mamy komorę grobową. Ale jest tak zakurzone przez te tłum ludzi, że normalnie aż światło jest przymglone.
No to moi drodzy, w końcu tutaj jestem. Piramidy w Gizie. I to jest wielkość. To robi wrażenie niesamowite. Tutaj mamy Sfinksa. Niestety te dzikie tłumy ludzi bardzo psują kadry do zdjęć. No niestety. Ale może poproszę kogoś, kto się lepiej zna na obróbce zdjęć niż ja, żeby mi powymazywał te stada ludzi. Bo, bo nie chcę takiego zdjęcia mieć. Najlepiej byłoby to przyjść o szóstej rano, jak ot-, bo wtedy otwierają, ale niestety Kair jest tak zanieczyszczonym miastem, że przed godziną dziesiątą, jedenastą piramid w ogóle nie widać nawet stojąc tutaj. Jest taki smog i mgła. Tak więc na wschód słońca się tu nie ma sensu przychodzić, bo nawet piramid nie widać. Tylko dopiero jak ja teraz jestem podczas zachodu słońca. No ale niestety po południu jest tutaj tłumnie. Sfinks od dupy strony. Ej. Zobaczcie, co tu się dzieje. No przecież to jest normalnie jakieś nieporozumienie. No dobra, moi drodzy, to jestem na terenie piramid i zapłaciłem podwójnie za bilet. Wczoraj sprzedali mi bilet i nie pozwolili wejść na teren, bo się okazało, że jest już zamknięte. A ten pedał z kasy sprzedał mi bilet i nie chcieli oddać kasy. Więc mam trzy i pół godziny do zamknięcia terenu. Mam wyjebane, będę siedział tutaj gdzieś się skitram i będę siedział jak najdłużej. <laughs> Bo chcę fajnych zdjęć porobić i spędzić czas wśród e, piramid, bo to jest naprawdę niesamowite miejsce. Zobaczcie, jak ona jest potężna. Ta tak samo. Ta mała też jest potężna. A tam Sfinks jest.
Sfinks niestety nie robi takiego wrażenia. Na zdjęciach się wydaje o wiele większy i tak fajnie położony. A on jest nie dość, że otoczony płotem, jakimiś murami, tłumy ludzi wokół niego. To jest naprawdę maleńki, <laughs> serio. Sfinks jest maleńki. Sfinks mnie zawiódł. Piramidy nie. Ale bilet normalnie kosztuje pięćdziesiąt, a ja zapłaciłem stówę. I teraz będę musiał albo gdzieś spać po krzakach na pustyni dwie noce, żeby sobie to odkuć, albo dwa dni bez jedzenia. Bo po prostu już nie mam pieniędzy, żeby sobie pozwolić na, na takie coś. Chciałbym powiedzieć coś sensownego o tych piramidach, ale w sumie to nic o nich nie wiem. Wiem tylko, że jest piramida Cheopsa, piramida Chefrena i że mają one ponad cztery i pół tysiąca lat. Tam wysokość chyba sto trzydzieści siedem metrów, więc naprawdę potężna, majestatyczna budowla. W ogóle te piramidy tutaj nad po tej można zobaczyć. Tam wierzchołek jest taki e, ładny, taki gładki. E, oryginalnie całe piramidy były pokryte taką okładziną, e, że one były równiusieńkie, takie gładkie całe, fajne. No ale po czterech i pół tysiącach lat cała ta okładzina odpadła. <laughs> A z tej największej piramidy cała okładzina odpadła dosyć niedawno, bo chyba coś... Kurde, nie pamiętam. Ale nie więcej niż kilka wieków temu, e, podczas bardzo silnego trzęsienia ziemi. Do piramidy też jeszcze można nawet e, wejść do środka, ale jednak wstęp tam kosztuje kolejne sto złotych. Więc myślę, że widziałem już wystarczająco dużo różnych świątyń w Egipcie i innych miejsc, żeby znowu dawać tym dupkom zarobić tyle kasy. Aczkolwiek trochę mi szkoda, że tam nie wejdę, ale nie mam stówy kolejnej. Fu, <laughs> haha, jest mega miejscowa, ale zarąbiście. O, tutaj stoję koło kolorowych reflektorów. Te piramidy są w nocy oświetlone różnymi kolorami. Chociaż dzisiaj w nocy nie były, a przedwczoraj były. Nie wiem, czego tak. Fajne miejsce.
Właśnie wlazłem pomiędzy cały ten kompleks świątynny przy piramidach, bo po prostu nie było to ani ogrodzone, ani, ani żadnego zakazu tutaj nie ma, więc ja wszedłem. A tu nie ma nikogo. Ciekawe, czy tu można chodzić. Zobaczcie, tu nawet jeszcze hieroglify się zachowały w tych ruinach. Nie no, można tutaj chyba normalnie chodzić, bo są haj! Normalnie tabliczki. Mam to gdzieś. Nie było żadnego znaku zakazu wejścia, więc jak coś to powiem sorry, nie wiedziałem, nie ma znaku żadnego. Kurde, ale to musiało wyglądać kiedyś, jak to było wszystko takie w pełni nowo wybudowane. O proszę, a tutaj z tej strony mamy cały Kair, a tak dokładniej to Gizę. No moloch straszny.